Witam was wszystkich bardzo serdecznie z kolejnego odcinka w Pokemonie Blue. Z racji, że dopiero co zaczął się październik, to będziemy zmieniać układ nagrywek. A to oznacza, że dzisiaj będzie Pokémon, a jutro na przykład będzie Disciples. Zamiast na przykład 3 odcinki Pokémona przez 3 dni, czyli odcinek dziennie, to na przykład to będziemy robić taką różnorodność. I mam nadzieję, że w ciągu tych 3 odcinków zakończymy my w końcu pierwszą serię Pokemona. Nie, nie mamy żadnych repeli. Chociaż przydałyby się. No ale my idziemy dalej. Tak, nie ma... Znaczy w sumie nie jest po co się wrócić po te repele, znaczy kupić, żeby mi tak Pokemony często nie występowały. A to w sumie trochę dziwne, że mam już Charizarda na 41 i on nie poznał ataku Flamethrower. On pewnie pozna Fire Blast 4-5, tak myślę.
Jak wszystko będzie dobrze, to w październiku będę nagrywał wam odcinki codziennie, ale pewnie będą o różnych porach. Pewnie zazwyczaj będą tak, no 19, ale wrzucane będą tak w pół do ósmej, kilka minut po. Chwila, to na dziko? A, na dziko. Kurczę. Trochę zamyśliłem się. I kolejne serie będę też tak przechodził. W sensie, żeby nie walczyć z dzikimi Pokemonami. No oprócz na starcie. Trzeba jakoś wystartować. A jak ktoś by zapomniał, to trenuję ich do 4-5 teraz. Aha, i już powoli zbliżamy się do siódmego gymu. To jest chyba Fire Blast. Nie, to Solar Beam. Dobrze, mam Escape Rope z sobą. No i w sumie Diga też. I Secret Cave. No i świetnie. I teraz od razu zróbmy porządek. Pyk do PC.
Nie, Ultra Ball niech siedzą. Carbos. Rare Candy. Escape Rope to nie, ale HPAP. Iron. Nie, Paraliż Heal nie. Calcium. I w sumie jak na razie to wszystko. Reflect. Thunder. Sam w sumie zapomniałem, komu, czy mam rozdawać te temki, czy nie. Blizzard i Solar Beam. Chyba dla połowy miałem dawać, a dla połowy nie. Temu dałem, bo do Knock Edge'a się daje. Temu nic. Temu nic. Dream Eater się daje. Temu dałem chyba Diga. A, dałem Eksplozję. No to 3. A tobie dałem a tobie chyba nic nie dałem. No to takie 3 na 3. No to w takim razie tylko dla tych trzech będę dawał. No to zobaczmy jeszcze raz. Blizzard. Nie chcą. Thunder. Hunter chce. O, właśnie, w końcu mogę wyrzucić mu ten Dream Eater, bo i tak on mi się przydaje, jak używam hipnozy. Tak, niech idzie. Zastanawiałem się przez chwilę, czy wyrzucić Dream Eater, czy nie, ale jednak wyrzucamy. I resztę to można sprzedać tych temek. Dodrio? W sumie... Nie, Elektrod. Tak. Elektrod niech idzie najpierw. Nie, chciałem powiedzieć, że nie. A w sumie i tak możemy z nim zawalczyć. Myślałem, że trzeba najpierw odpowiedzieć. Ale że Elektrod nie chciał Thundera? A może chciał, tylko po prostu nie zauważyłem. Nie, nie zamieniamy.
I tak mam jeszcze wszystkich. Nie ma co się wracać do PC. No teraz Persian. Nie, Bajdaja już na razie nie będę używał. No i tak jest szybciej. Jak się odpowiada źle, to wtedy oni tak jakby cię atakują. No i super. Możemy tak po prostu zawalczyć? A możemy. Bo w sumie te odpowiadanie na te pytania chyba nie ma sensu. Skoro nie trzeba odpowiadać, aby walczyć z tymi trenerami. A może to jedynie jest po to, by szybciej dojść do lidera. Ale tak jak mówiłem, z liderem będę walczył Gravelerem. A, nie to. No to użyjemy jeszcze raz najwyżej. No i został ostatni trener. I zaraz lider. I tylko pozostał poziom. Ale to w sumie... Tak, spróbuję wygrać tymi Pokemonami na takich poziomach. W sensie, żeby nie wbijać większego jak 4-5 i z tymi poziomami iść i walczyć z ostatnim liderem. W sensie, jak będę już u Giovanniego, spróbuję nie mieć nikim większego jak 4-5.
Dwa razy Super Potion? To nie miało sensu. No i został Arcanine. Ember? Trochę się zdziwiłem, bo zazwyczaj jak walczyłem przeciwko niemu, to używał Fire Blasta albo Flamethrower. No to dziękujemy. A muszę jeszcze tylko jedno sprawdzić, żeby już nie zapomnieć. A tak, to łapiemy ich tu. No dobra. Ale teraz do Giovanniego, czy tutaj? Tak, do Giovanniego. W sensie do ósmego Gyma. Ale ósmym liderem jest nikt inny jak sam Giovanni. I w sumie Persiana na razie zostawię. Pójdzie Elektrod. Tak, bo nie mam tylko 3-8. No to źle zrobiłem. Miałem nie zmieniać. A to chociaż mu zmniejszy szansę na trafienie. I teraz on za dużo chce. Dajmy Huntera. Teraz w sumie tak zrobię. W sensie trzeba będzie wrócić się do PC. Bo w taki sposób to ja Elektroda nie natrenuję.
Wiem, że wziąłem Revive z Gyma, ale nie chcę go teraz używać. Prawdopodobnie, a nawet na pewno, będę musiał użyć Revive w walce z Elitarną czwórką. No, wcale nie lepiej. Na szczęście Swift to jest taki atak, który nigdy nie pudłuje. Dobra, ale teraz to już użyjmy tego jednego full restora, którego mamy. Ty też masz kamienne? Albo ziemne? Nie, to akurat nie masz. Taki plus, że ten nie miał ziemnych ani kamiennych. Serio? Znowu? Dobra, no to poatakujmy go Swiftem. Aha, ustawienie. Nie ma co czekać teraz. Zostało tylko mało żyć. Aha. No spoko. Ja nie chciałem statystyki. Tak po prostu szybciej będzie. A przydałoby się mieć chociaż no te 45. Jak będę walczył w lidze. A nie tędy.
Co tak mało z tego Swiftu ty straciłeś? A może Elektrod już miał Thunder? Wcześniej ja mu wyrzuciłem za Thunderbolt. Nie wiem. Tu jest Paraliż Heal. To wygląda, jak miałby typy walczące. Albo kamienne. I to... Nie, to jeszcze nie ostatni. Został jeszcze jeden trener. A i Nidoking. To nie, to my zmienimy w takim razie. I tak, zanim będziemy walczyć z Giovannim, to my mamy jeszcze jednego trenera. I tak, przed walką z liderem, tak, pójdę wyleczony. O! A myślałem, że on będzie uderzył. No i też już ostatni trener. A zobaczmy, stąd możemy wyjść z nikim? Nie, nie możemy. Ale za to już możemy użyć sobie fly.
Dobra, teraz czas na lidera. A, no to tędy nie dojdziemy. Kurczę, ja zapominam, że tędy nie można, ale to jak tamten gościu podejdzie, bo inaczej trzeba iść o właśnie tak o. I nie, i tym razem dajmy Dodrio na start. Bo on albo będzie miał Dugtrio, albo będzie miał Sandslasha. A w ogóle innego, Rhyhorna ma. Ale to i tak dobrze nie dałem Elektroda najpierw. Serio, atak missed w takim momencie. On próbuje użyć ataku one, one, one hit KO. Czyli Horn Drill. Ale to jest bez efektu na Dodrio. A jednak ma Dugtrio, jednak ma. I Nidoqueen, to zostańmy. Ma Nidokinga na pewno. Daj im Huntera. I ostatni Rhydon. Fisurę bez efektu. Możesz sobie próbować. I tak to ci nie zadziała. No i pokonany. I dziękuję za ósmą odznakę. I dzięki za fisurę. Teraz, no oczywiście, że najpierw się wyleczyć. Teraz zmienimy.
Na elektroda. A teraz tędy. No i musiał wystąpić. Nie no, w trawie muszę występować, jak się nie ma pełnego levela. I oto przeciwnik nasz, rywal. A potem pozostaje już tylko jaskinia ligowa, a potem elitarna czwórka. Ja nie wiedziałem, że on ma Pidgeota, myślałem, że ma Sandslasha. Ale to nawet dobrze się złożyło. Czekaj, ile tobie brakuje? 4300. No to nie tak dużo. To bo to nie powalczę. Albo teraz to bo powalczę, albo w jaskini ligowej. Wolę w jaskini. Chyba że tym drill peckiem go rozwalę. O, właśnie. Growlithe. Growlithe? Sam się zdziwiłem. Execute. Nie, zostańmy. Sparaliżował mnie po to, aby użyć Solar Beamu. Świetnie. O. Aha. Dobra, to daj mi Gravelera. No to już jest wymysł. To jest ustawienie. Że ja wchodzę cały czas te ciosy krytyczne. Giń, kurwo. Bo to już jest przesada. Żeby cały czas ten cios krytyczny wchodził. Zaraz po... Znaczy od razu. Tylko zaczął używać psychik. No, pokonany oszust. Właśnie tak powinien się nazywać. Bo jedynie oszuści tak mają. Że co chwilę cios krytyczny.
No dobrze. Pokonany oszust, zdobyta 7 i 8 odznaka. Czeka nas ta jaskinia ligowa i elitarna czwórka, ale to w kolejnym odcinku. A ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka na tym kanale z gry, jaką jest Pokemon Blue. Jak się podobało, łapka w górę, komentarz oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i aby nie przegapić kolejnych odcinków na tym kanale. Do zobaczenia. Heja!